Witam serdecznie, Wanat czterdzieści cztery. pięćdziesiąt pięć dni minęło od zniosu tych jaj. Samiczka Butter, samczyk, pierwszy Scaleless Head, drugi Blackhead Mojave Red Gene Het Ghost. Zobaczymy. trzy, sześć, dziewięć. Zobaczymy. Oby tylko wszystkie były żywe, zdrowe. Może sobie jeszcze podłożę papier, bo będzie się z tych jajek lało. Zobaczymy. Tak więc pierwsze jajko z drugiego zniosu z sezonu dwa tysiące dziewiętnaście. Hmm. Szczerze, to nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Wydaje mi się, że to jest Blackhead. Butter, no butter nie, no bo on jest rzeczywiście taki ciemnawy, ale taki szary jakby ghost, no ale nie wybarwiony jeszcze. Czyli na razie nic nie wiemy. Może od tej strony, jak już zaczęliśmy. Powiem szczerze, że nie mam pojęcia, co to są za węże. Nie są to standardowo ubarwione, ponieważ ym, taki szary kolor w sobie mają. Przecież nie ma tutaj ghosta.
Więc nie wiem, czy, czy, czy młode blackheady tak wyglądają, takie są szare. Ech, na razie jedna wielka zagadka. Znowu w ogóle jakiś ten sezon taki zagadkowy, tak samo tamten zniosł poprzedni. Też, też do tej pory tak naprawdę nie wiem, co sprzedaję, bo, bo nie wiem, czy ten blackhead jest. Oczywiście sprzedaję jako, jako węże, które tego blackheada nie mają, ale one się tak zmieniają, robią się takie ciemne, że, no, że zaczynam się zastanawiać. Znowu dokładnie taki sam? Nie wiem, o co chodzi. A może Scaleless Head tak wygląda? Niby standardowo ubarwione, ale nie są jakieś takie brązowe, tylko są jakieś takie szarawe. Zgubiałem totalnie. Nie wiem. Może coś kolejne. Co to jest? To nie mam pojęcia. Wygląda mi na, na to, że to jednak chyba ten Scaleless Head po prostu zapłodnił, bo nie ma tutaj Mojave, nie ma tutaj mm, tych Blackheadów, Butter chyba też się na razie nie trafił, więc możliwe, że są to po prostu yy, młode po tym Scaleless Headzie. No i to jest butter na pewno, w końcu jakiś pierwszy butter. Więc jeżeli na tyle młodych był jeden butter, więc bardzo prawdopodobne, że to jednak ten samczyk Scaleless Head pokrył, bo nie ma tutaj żadnego Blackheada ani Mojave. No ale to zobaczymy po reszcie, jeszcze nic nie będę wnioskował. Scaleless Head był tym wężem, który był pierwszy dopuszczany, dopiero później dopuszczałem Blackheada. Zobaczymy. Cztery jajka nam zostały, może coś zagadka się rozwiąże.
Znowu wężyk, który wygląda dość standardowo. Taki szarawy normal. Może takie normale po prostu są szare. Przed wyjściem z jaj już w sumie sam nie pamiętam, jakie te normale były. Oczywiście Scaleless Heada rozpoznamy po tym, że nie będzie miał on tych łusek na, na czubku głowy. A jeżeli będzie w małym stopniu, w małym stopniu będą te ubytki, to jeszcze można sprawdzić oczywiście pod, pod ogon. Tu jest drugi baterek. Mhm, więc jestem wręcz przekonany, że jednak samcem jest Scaleless Head. Oby tylko teraz siadły jakieś butter Scaleless Heady. Bardzo dziwne są te standardy. Wyglądają właśnie tak jak Blackhead. Może oczywiście być tak, że oba samczyki zapłodniły i jedne jajka będą jakby od jednego ojca, drugie od drugiego. Powychodzą za parę dni. <clears throat> Sorry, wszystko będziemy widzieć. Ostatnie jajko drugiego zniosu. I znowu wężyk wyglądający jak normal. Więc podsumowując, jest jeden, drugi, tu jest chyba butter, ale też no naprawdę dziwny. Inny ten butter jest. Więc albo są trzy buttery, albo Dwóch ojców jest. Resztę, resztę standardy, które oczywiście też wyglądają różnie, bo w jednych będzie Scaleless Head, w drugich nie. Albo będzie ten Blackhead. No wszystko, wszystko tak naprawdę się zobaczy, jak one będą wychodzić. Na ten moment no, wręcz nie jestem w stanie stwierdzić. Na przykład tutaj jest bardzo dużo tego ciemnego i właśnie wygląda to jak Blackhead. Bo Blackhead charakteryzuje się tym, że, ten, że, że, że nie ma tych górnych kropek wzdłuż, wzdłuż, cia-, wzdłuż ciała. Ma tam czarne miejsca zamiast, zamiast pasków. No więc nie wiem. Na razie na ten moment nie wiem, który samczyk pokrył. Zobaczymy za parę dni. Zrobię osobny filmik. Jak młode wychodzą, przejdą wylinkę, wszystko będziemy wiedzieli. Dzięki wielkie za oglądanie. Wężyki oczywiście trafiły z powrotem do inkubatora na parę dni. Niech sobie na spokojnie powychodzą i wtedy będziemy prawdopodobnie już wiedzieć, co, co w nich siedzi, jakie geny, który ojciec zapłodnił tą samiczkę butter. Trzymajcie się, cześć.